Nie ukrywam, że po polskich, jak i zagranicznych drogach jeżdżę bardzo, bardzo dużo, bo w zeszłym roku zrobiłem około 80 tysięcy kilometrów, więc myślę, że spokojnie mógłbym się z niejednym taksówkarzem na robotę zamienić. I przyznam szczerze, że taką rzeczą, która mnie najbardziej denerwuje, to jest przede wszystkim brak cierpliwości i brak zrozumienia ze strony innych kierowców, bo dużo łatwiej by się wszystkim jeździło, gdybyśmy zakładali, że naprawdę jednemu może się śpieszyć, jeden może chcieć jechać trochę wolniej, bo nie wiem, bo podróżuje z dziećmi. Są różne naprawdę sytuacje na drodze i bardzo często polscy kierowcy wykazują się absolutnie brakiem jakiejkolwiek kultury na drodze, brakiem zrozumienia w stosunku do innych uczestników ruchu, bo każdemu się w Polsce wydaje, że jest najlepszym kierowcą na świecie, a przynajmniej większości z nas. A proszę mi wierzyć, to nie do końca jest tak w realiach, bo zdać prawo jazdy to jedno, a jeździć dobrze samochodem to jest coś zupełnie innego i myślę, jak już bym miał wymienić drugą rzecz, to jednak ten poziom szkolenia w Polsce jest niestety bardzo, bardzo niski, bo to, z czym ja się spotkałem wielokrotnie, to to, że jednak w Polsce uczymy się przede wszystkim zdać prawo jazdy, a nie uczymy się, jak się tak naprawdę powinniśmy po tych drogach bezpiecznie poruszać. I myślę, że gdybyśmy wszyscy mieli odrobinę więcej cierpliwości, ale też odrobinę więcej umiejętności, to uwierzcie mi Państwo, że jeździłoby się nam wszystkim dużo, dużo łatwiej, a przede wszystkim bezpieczniej i przyjemniej. Mój Boże, no nikt z nas nie jest nieomylny i szczególnie w innych miastach. Ja mieszkam pod Poznaniem, ale też poruszam się po dużych miastach i zawsze zwracam uwagę chociażby na to, skąd ktoś ma tablice rejestracyjne, bo nie można oczekiwać, szczególnie w polskim systemie oznakowania, który no, nie zawsze jest, umówmy się, w 100% logiczny, że każdy będzie znał tą samą drogę, którą my jeździmy do pracy, tak samo jak my na pamięć i będzie wiedział, że za 100 metrów ten pas się kończy, bo bardzo często mamy sytuację taką, że stoi sznur samochodów, 200 metrów przed nami jest miejsce, gdzie się te pasy zwężają i ludzie są obrażeni na tych, którzy jadą do końca i próbują ten pas zmienić. Po pierwsze, tak naprawdę tak się powinno jeździć, czyli ta jazda na zamek powinna być do samego końca i to ja zawsze wszystkim zwracam uwagę, łącznie z moją rodziną, że powinno się jechać do końca, pomimo tego, że nie wiem, wewnętrznie się nie chce, bo co sobie ten za mną pomyśli. Wbrew pozorom po to są te dwa pasy jeszcze te 200 metrów dalej, żeby jak najdalej, jak najdłużej z nich korzystać. A jak już tam ja na przykład stoję w takim korku i widzę, że ktoś dojeżdża, to praktycznie zawsze takie osoby wpuszczam. No, zawsze staram się przynajmniej ten jeden samochód wpuścić i gdyby naprawdę większość ludzi tak myślała, jeden wpuszczam, przejeżdżam dalej i każdy by tak do tego podchodził, to wszyscy dojechalibyśmy szybciej. Nie tylko ci, którzy pojechali do samego końca, których uważamy za tych złych i najgorszych, tylko każdy z nas jechałby dużo, dużo sprawniej, a o to tak naprawdę chodzi, bo z czego są wypadki? Z tego, że jesteśmy spóźnieni, że gdzieś się spieszymy, że gdzieś nie zdążyliśmy i chcemy na późnym pomarańczowym przejechać. Gdyby cały ruch był dużo bardziej sprawny, to jednak jeździlibyśmy na pewno dużo, dużo bardziej bezpiecznie, a Polska, jak wszyscy wiemy, no pod tym względem jest na szarym końcu Europy.